Witam serdecznie, ja jestem Retro, a to jest FIFAsite kropka p l i dziś pokażemy wam kilka screenów z bety gry FIFA dwa tysiące jeden, które wyciekły na Twittera. Podamy również kilka informacji. Już teraz zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na naszym kanale. Zaczynamy. Na ekranie widzicie kilku zawodników takich jak Ramos, Van Dijk, Firmino, Alisson, Manchester City, Milan. E A pracowało nad między innymi ulepszeniem twarzy Alissona, ponieważ widzimy jego nową fryzurę, czy Ramosa, u którego i włosy, i zarost są zupełnie nowe. Oficjalnie dowiadujemy się też, że Juventus będzie jednak występował pod nazwą Piemonte Calcio. Włoski klub ma umowę z Konami do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, co oznacza, że prawdopodobnie nie zobaczymy go w FIFA aż do FIFA dwadzieścia dwa włącznie. E A ogranicza również możliwość grania nielimitowanej liczby spotkań w Division Rivals do czterdziestu meczów. Jednak będziemy mogli grać dalej, ale tylko po to, żeby wbijać punkty do FUT Champions, czyli po prostu skill rating. A skoro już jesteśmy przy kwalifikacji do F C, to spójrzcie na ekran. Mamy tutaj potencjalne nagrody za dzienne turnieje. Karta specjalna, kwalifikacja do ligi weekendowej i kilka tysięcy coinsów. Jak myślicie? Ciekawa opcja? Dajcie znać w komentarzach. Cieszynka uciszania została usunięta z gry. Jest to związane z walką z toksycznością, którą promuje ostatnio E A Sports. Na pewno wielu psychiatrów nie będzie musiało dzięki temu brać nadgodzin. Udało się również uchwycić niby nową animację paczek, która jednak bardzo przypomina tą obecną. Oczywiście wygląda to nieco schludniej, ale w gruncie rzeczy pomysł jest ten sam. Wyciekły również nowe ikony. Eto'o i Cantona na pewno będą w grze, co do Puszkasza jeszcze nie jesteśmy pewni. Nadal mamy jakieś nadzieje na polskie ikony, jednak coraz bardziej maleją, ponieważ E A chyba się obraziło na nasz kraj. Wiemy również, że w Hiszpanii mecze FIFA po raz pierwszy skomentuje kobieta. Konkretnie Nira Juanco, czterdziestojednoletnia dziennikarka. Jest to duży przełom i czekamy z niecierpliwością na płeć piękną w polskim komentarzu. Poznaliśmy okładkę na Xbox Series X. Widzicie ją teraz na ekranie. Nie jest to może bardzo istotne, ale wygląda dość ciekawie. Tryb kariery. Będziemy mieli opcję wypożyczania z koniecznością bądź możliwością wykupu. Oczywiście o Stepin już Wam wspominaliśmy. Dodatkowo pewien użytkownik Twittera poinformował nas, jakoby mieliśmy mieć karierę online. Jednak nie wiemy, czy to jest prawdziwe, ponieważ nie ma żadnego innego źródła podającego tą informację, ani screena broniącego tej teorii. W meczach offline będziemy mogli ustawić sobie dokładny poziom trudności w tak zwanym Competitor Mode. Widzicie to teraz na ekranie. Kolejna ważna sprawa to przycisk Replay Rewind. Prawdopodobnie w wybranych meczach offline będzie pozwalał nam on na cofnięcie się w meczu o kilka fifowych minut. Nie wiemy jednak dokładnie, jak miałoby to wyglądać. W Ultimate Team będziemy mieli top dwieście zamiast top sto. Jest to moim zdaniem dobry ruch, bo wielu graczy miało takie same bilanse jak gracze top sto, a nie łapało się na najlepsze nagrody. Teraz ma się to zmienić. Kolejne przecieki, pełna licencja na M L S i Ligę Japońską. Udało się również zdobyć licencję na Dinamo Zagrzeb, które będzie jedynym klubem z Ligi Chorwackiej. Dzięki temu mamy szansę zagrać Damianem Kądziorem w Ultimate Team i karierze. Volta Squads. Tutaj będziemy mogli zagrać ze znajomymi bądź tak zwanymi randomami w Voltę. Oczywiście Volta jest coraz mniej uczęszczanym trybem i obawiam się, że to raczej się nie zmieni, Musieliby chyba przestawić się na koncepcję Ultimate Team, żeby Volta ruszyła do przodu. FIFA dwadzieścia jeden będzie również dostępna w Google Stadia. Liga koreańska będzie miała wszystkie twarze piłkarzy w nowej Fifie. Jest to kolejna liga zdobyta przez E A. Wraca również Boca Juniors. To wszystko w tym odcinku. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrybować ten kanał, jeśli nie chcesz przegapić kolejnych newsów ze świata FIFA. Ja jestem Retro, a ten kanał nazywa się FIFAsite kropka p l. Do usłyszenia.